Witam wszystkich serdecznie, ja jestem OSA 135, a to jest kolejny odcinek z mapki Hof Bergmann. No niestety na sam początek mam dla Was złe wieści. Ponieważ niestety sprzedaję John Deere'a i sprzedaję Case'a. Stwierdziłem, że ja tu gram sam i nie będzie mi potrzebne tyle ciągników na sam początek. Case'a sprzedaję z tego względu, że on jest na razie przyduży na to gospodarstwo. Po prostu nie mam tyle pól i maszyn, żeby posiadać taki duży ciągnik. No i niestety sprzedajemy John Deere'a. Wiem, może będziecie źli na mnie, ale w zamian będzie nowy nabytek. Ogólnie jak dojedziemy do sklepu, to jeszcze wam pokażę, bo jeszcze mam w planach wymienić tą ładowareczkę Krampa na taki fajny sprzęt. On mi się przyda i w tym, i w sadzie, i na gospodarstwie. Taki śmieszny traktorek, ale to za chwilę. Jesteśmy w sklepie. Oczywiście tura też sprzedaję, no bo mam jeden już tur do ciągnika, mam te dwa ładowareczki małe. One też tam mają swój osprzęt. No i o ile kupię jeszcze ten mały traktorek, to on też tam będzie miał możliwość podpięcia tur. Dobrze, sprzedamy na razie to. Tak, sprzedaliśmy to. Oczywiście wypożyczyłem sobie już rozsiewacz do nawozu, bo pole numer 5 wymaga wapna. Dobrze, pójdziemy do dealera. Kupimy teraz nowy nabytek. O, ogólnie chciałem sobie ten traktorek kupić. On i ma nawet możliwość do kupienia kosiarki, to i w sadzie tam trawę wykoszę. I on ma możliwość właśnie tura. Cały osprzęt do tura tutaj jest. Może mieć taką platformę, którą można zamienić na przyczepkę taką 4,5 tony.
Oczywiście ma zbiornik taki, w którym można przewozić praktycznie wszystko. Mleko kozie, mleko zwykłe, jakieś środki chwastobójcze, paliwo, wodę. Po prostu by mi się przydał do tego. Do produkcji na przykład, żeby przewozić mleko tam żeby ser produkować albo żeby masło robić. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy mam kupić taki traktorek, czy nie. On tam śmiesznie wygląda, ale myślę, że będę go dużo używał. Ma troszkę konfiguracji. A teraz będziemy kupywać nowego John Deere'a. Będzie John Deere 6M. Chyba jest nawet taki sam, jak sprzedaliśmy. Tylko że on będzie miał troszkę więcej koni. Można mu podkręcić go do 170 chyba 5, jak się nie mylę. Ale zaraz to zobaczymy. Weźmiemy go z tuzem. Tura oczywiście nie będę do niego dokupywał. Weźmiemy go na Michałach szerokich z obciążnikami. Oczywiście, ale to za chwilkę, dobra. Oczywiście wzór. Ha, różowy? Chyba nie za bardzo, co? Ten. O, mi się bardziej ten podoba. Nie wiem jak wam, ale ja go kupię w takim malowaniu. Dobra, teraz światełka. Nie wiem dokładnie. A, to są te u góry. Damy LEDowe, białe, co? Albo czerwone LEDowe. Ale przepraszam, pomarańczowe. No i standard jest. Damy białe. Co tutaj dalej mamy? Damy osłonę do tego, do tłumika. Oczywiście tutaj dodamy teraz taki wyświetlacz na słupku. Tu nie wiem, co to jest z tymi kołami. Coś od obręczy, ale nie mam pojęcia, o co chodzi z tym. Światła są dzienne chyba, tak? Kratki nie będziemy brać, bo nie będziemy brali tura. Damy szybszą wersję. Ten pójdzie do transportu i... A to co to jest? Tu jest jeszcze jakiś komputerek. Też damy go. A co tam na bogato? GPS tak. Z antenkami? Nie. Tak. Antenkami. Damy tak, bez żadnych tam antenek. Tak, damy go w najmocniejszej wersji silnikowej. Konsola do ładowacza. Nie. O, dobra. O, Aha. Kupujemy takiego. Ale coś chyba nie dodałem w konfiguracjach, bo go konfigurowałem sobie przed odcinkiem, tak patrzyłem. To mi wychodziło za niego 170 tysięcy chyba? A teraz mi wychodzi taniej, nie wiem dlaczego. Dobra, ale mniejsza większość. W każdym bądź razie jest. Jeszcze może kupimy używanego, to będzie tańszy, co? Jak myślicie? Tak, kupimy używanego. To jest 130 tysięcy, no to jest prawie tyle samo, co tamten John Deere. A mi się wydaje, że chyba będzie na lepszym wypasie, nie? Więc kupujemy. No i mamy nasz nowy nabytek, troszkę podrapany. No ale trudno. Jest jak jest. Zobaczymy, czy jakieś opcje on tutaj ma. Włączę sobie podgląd. Ale chyba nie ma żadnych takich tam ciekawych funkcji. Będzie miał funkcję chyba w kabinie. Jakieś dodatkowe, bo to po prostu wszystko na tych wyświetlaczach się pokazuje. Z tego co pamiętam. Muszę tą kamerę wyrzucić, bo troszkę mnie drażni. Dobra, podpinamy. Aha, to było na 0. I teraz kropka. Co tu się robiło? A to jest reset, dobra. Aha, i tutaj teraz Shift Q. O, coś nie poszło. Przepraszam, Ctrl Q. O, i tutaj mamy wyświetlacz. Możemy zmieniać różne funkcje. No to taki tam drobny bajer. Dobra, wyłączymy sobie tą pomoc. Mamy ten rozsiewacz, tak.
Pojedziemy kupić jeszcze do Raiffeisen wapno. Tylko gdzie to było? Dawno tu nie jeździłem do Raiffeisen. To chyba będzie w prawo. Ogólnie w tą wersję mapy mało grałem, bo to jest wersja mapy 1.0.0.7, to jest ta najnowsza wersja Hof Bergmanna. I jakoś tak nie miałem przyjemności dużo sobie pograć.
Servus.
Ale myślę, że z waszą pomocą jakoś będzie szła nam ta rozgrywka tutaj. Dobra, podjechaliśmy. R możemy załadować? Tak. No to ładujemy. A mamy załadowane wapienko, to jedziemy teraz. A więc widzimy się po krótkiej przerwie. Nie chciałem was zanudzać drogą, więc zrobiłem takie krótkie cięcie. Zapomniałem dodać sobie GPS-a tutaj, ale jakoś chyba damy radę. X rozłożymy. Nie wiem, czy za dużo tego wapna jeszcze muszę na dawkowanie, bo chyba nie mam tej modyfikacji. Nie, na dawkowanie też niestety zapomniałem dodać tego modu. Ale dodamy na pewno. Dobra. O, rozwozimy teraz wapienko. Troszkę wolno może ten ciągnik będzie jeździł, bo nie jest naprawiony. Ale ogólnie... O, fajne te światełka są. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się taki jelonek. To jest ogólnie też z tych modyfikacji od twórców Hof Bergmanna. Tak samo jak ten Fendt mały, co chcę go kupić, też właśnie on jest z tej samej strony tam od tych ludzi, co robili właśnie mapkę Hof Bergmann. Przypnę wam link do tej strony w opisie. Mają tam kilka ciekawych modyfikacji.
Więc polecam zajrzeć tam. Ogólnie jak ktoś nawet gra na Hof Bergmannie, tam jest forum i tam można zadawać wszelkie pytania. Raczej ogólnie tam na forum ludzie dużo piszą, można sobie poczytać. Ciekawych rzeczy się dowiedzieć na temat mapki, bo ona jest bardzo zaawansowana. Dużo skryptów ma. O, coś czuję, że chyba nam słabnie ten ciągnik. Będziemy musieli go naprawić, ale to później, zanim pójdzie w orkę. Bo to jeszcze będziemy te pole orać. Oczywiście nowe osoby zapraszam do subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście wszystkich do zostawienia łapki. No i jakiegoś pozytywnego komentarza. No oczywiście dajcie znać właśnie na temat tego małego ciągniczka, czy po prostu wymieniać go za ładowarkę. Mi się wydaje, że bardzo by mi się przydał taki ciągnik. Taki traktorek. A więc widzimy się po krótkiej przerwie. Zabrakło mi wapna. Musiałem jechać dokupić jeszcze. Z tego względu, że tutaj właśnie nie mam tego modu na dawkowanie. Ale od następnego odcinka się poprawię i wrzucę ten mod. Mamy sporo jeszcze pieniędzy, tak myślałem, bo mam ten mod na dzierżawy, żeby jeszcze nie wydzierżawić czasem jakiegoś pola. Dobra, mamy tu skończone, złożymy maszynerię. Tak, wiem, zmieniłem ciągnik, tak? Dlaczego? No bo John Deere poszedł do naprawy. Jak już go naprawiłem, no to co? Ustawiłem sobie Courseplaya i zaczął orać. A ja w międzyczasie wezmę talerzówkę, pojadę na następne pole. Stalerzuję tam.
Zobaczymy jeszcze, jak nawróci i jedziemy. Zostawię na razie ten rozsiewacz na tym, na gospodarstwie. Ja sobie go później rozładuję. Mi zostało jeszcze trochę wapna. No, jak ładnie zawrócił. Dobra, nie będziemy mu przeszkadzać, jedziemy na gospodarstwo. Oczywiście dokupiłem krów, tak jak mówiłem poza odcinkiem. No i troszkę się bawiłem z seasonem. No i jakby to wam powiedzieć. Przerabiałem season, odpaliłem save'a. Zapomniałem tego sezonu dodać do modyfikacji. Przez pomyłkę oczywiście na autozapisie, no nie przez pomyłkę, tylko po prostu mam autozapis i mi zapisało grę bez sezonu. No i po kolejnym dodaniu sezonu niestety, ale no co, krowy zaczęły produkować mi mleko. Z jednej strony jest troszkę na plus, bo będę miał szybciej mleko, będę mógł troszkę się dorobić. Ogólnie, a zapomniałem, o, mam 24 krówki. Oczywiście wszystkie mleczne. No i no cóż, <laughs> będę miał mleko dosyć szybko. Tu mamy ogólnie zlewnię mleka, możemy tutaj przechowywać mleko po wydojeniu krów. Nie wiem, no, ja będę kończył ten odcinek, bo on dosyć długi mi wychodzi. Nie wiem, no mamy 277 tysięcy. Zobaczymy jeszcze, jakie mogę pole kupić. 260 to trochę za dużo. Coś mniejszego, do 200 tysięcy jakby kupił. Same drogę pola są. Ewentualnie 19 byśmy kupili. Bo tutaj już nic nie widzę takiego. To oje, to całkiem drogie są pola. 400 tysięcy. Ewentualnie ósemkę jakby kupił na ziemniaczki. To się przydadzą ziemniaczki. Może jak będziemy mieli ziemniaki, to zainwestujemy w świnki jeszcze. 400 tysięcy. Będzie tu ciężko. Same drogie pola. Dobra, nie wiem, ogólnie jeszcze zobaczę, jak tam dzierżawy wyglądają, ale to już po odcinku. Albo jeszcze teraz. Szybko Ctrl G było, tak?
Tak, mamy piątkę i mamy siódemkę. I teraz na przykład jakbyśmy chcieli, nie wiem, no dajmy na to czwórkę. Tu jest kup, tu jest leasing, tak? Ile to wychodzi w ogóle za ten leasing? Nie wiem, jak ktoś wie, ja bym może wezmę, zobaczę, spróbuję. Bo nie chcę im pokazać, ile by za te pole wyszedł leasing. Spróbujemy, czwórka jest blisko. Zobaczymy. A, tutaj leasing. 4000. Lestak. No za dużo by nie było do płacenia. Nie wiem, no dajcie znać w komentarzach, ile pól bierzemy w leasing. Czy w leasing, no w dzierżawę. Ogólnie. Nie wiem, albo bym wziął tu któreś z tych pól w dzierżawę z 1 ze 2. Czwóreczkę to może wezmę, bo na ładne proste pole jest, to może by kukurydzę tam obsiał. No i później łatwiej by było Courseplaya ustawić, żeby kiszonkę robić. No i do uprawy łatwiejsze pole. No i zastanawiam się nad tą 19, ale to bym musiał się szybko zastanowić. Może nie będę rozsiewacza oddawał, bo tu jeszcze widzę, że wymaga wapna, ale chyba nie wymaga orki, nie? Nie. Dobrze, to jest 1 plus. No dobra, dajcie znać w komentarzach na temat tej 19, czy ją kupujemy, czy nie. Ja tam później przeczytam te komentarze jeszcze przed następnym odcinkiem, jak będę nagrywał, spróbuję nawieść tu wapno, żeby was nie zanudzać. Porozwożę sobie nawozy. Tutaj już mam dwie dawki, chyba nawet na siódemce. Jest elegancko. Posprawdzam sobie płodozmian i rozplanuję, co gdzie siać. No i w następnym odcinku widzimy się chyba na siewach. Więc dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć.